Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, jest dwudziestego siódmego grudnia, jest to święto świętego Jana Apostoła. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z pierwszego listu świętego Jana. Umiłowani, to wam oznajmiamy, co było od początku, co usłyszeliśmy o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce. Bo życie objawiło się, my je widzieliśmy, o nim zaświadczamy i oznajmiamy wam życie wieczne, które było w Ojcu, a nam zostało objawione. Co ujrzeliśmy i usłyszeliśmy, oznajmiamy także wam, abyście i wy mieli współuczestnictwo z nami. A mieć z nami współuczestnictwo znaczy mieć się z Ojcem, z Jego Synem Jezusem Chrystusem. Piszemy to w tym celu, aby nasza radość była pełna. Dzisiaj w Kościele wspominamy świętego Jana Apostoła, który jako jedyny z apostołów nie umarł śmiercią męczeńską, ale był prawdziwym świadkiem. Dzisiaj święty Jan w swoim pierwszym liście pisze, że życie objawiło się, bo Bóg jest Bogiem życia. I to najpełniej objawiło się w tajemnicy Bożego Narodzenia. I my możemy w to wierzyć, dlatego że od apostołów przez kolejne pokolenia otrzymaliśmy tę wiarę. I teraz to od nas zależy, czy my tę wiarę przekażemy dalej. Niech święty Jan będzie dla nas patronem tego, żebyśmy mieli odpowiedzialność za to, żeby wiara w Jezusa Chrystusa rozszerzała się na kolejne pokolenia. Uczmy się tego od świętego Jana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże. Wcielenia Chrystusa bez ukrzyżowania. Bo rozważanie tajemnicy narodzin Jezusa pociąga za sobą rozważanie tego, w jaki niezwykły sposób Bóg zbawił człowieka. Każde męczeństwo to pewna droga do świętości. Starajmy się coraz bardziej upodabniać do Jezusa, niezwykłego męczennika miłości. W nim odnajdziemy prawdziwe życie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.